Gościem wiadomości jest prezydent Andrzej Duda. Jesteśmy w polskim konsulacie w Nowym Jorku. Dobry wieczór, panie prezydencie.
Dobry wieczór, witam bardzo serdecznie pana redaktora.
Panie prezydencie, pana wizyta w Stanach Zjednoczonych, w Nowym Jorku powoli dobiega końca. To był intensywny czas spotkań i rozmów. Zacznijmy od siedemdziesiątej szóstej sesji Zgromadzenia Ogólnego O N Z. Jakie główne wyzwania, zadania stoją przed Organizacją Narodów Zjednoczonych, stoją przed światem?
No przede wszystkim trzeba sobie powiedzieć, że ogromna radość była wśród wszystkich tutaj polityków, delegatów, że się mogliśmy spotkać. No, takie czasy przyszły, tak, że się wszyscy bardzo cieszyli, że rok temu tylko zdalnie, a, a w tym roku, że mogliśmy być jednak na tej sesji mimo ograniczeń wszystkich, które, które nas obowiązywały, mimo, mimo konieczności chodzenia w maseczkach, mimo, mimo tego, że delegacje były bardzo ograniczone i nie wszyscy, których chcielibyśmy, żeby nam towarzyszyli, mogli wejść w ogóle do, do, do głównego budynku Organizacji Narodów Zjednoczonych. No to jednak się spotkaliśmy, tak, można było porozmawiać, można było odbyć wszystkie spotkania bilateralne. Można było się umówić na międzynarodowe różne spotkania i wizyty, bo to było bardzo ważne, zwłaszcza dla mnie. Mogę śmiało powiedzieć, że właściwie wszystkie spotkania, które odbyłem, to były spotkania, które poprzedzają wizyty albo które odbędą się, mam nadzieję, u nas, albo które ja odbędę w, w krajach Brazylia, Mongolia. Wszystko to, co, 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 co się odbyło, to Czarnogóra, to właśnie jest, to właśnie są, są jakby wstępne rozmowy do tego, żeby, żeby się spotkać, żeby, żeby, żeby odbyć zaległe wizyty międzynarodowe, podkreślam zaległe, bo to wszystko to jest to, co przez pandemię koronawirusa się nie odbyło.
Które z tych spotkań, które z tych rozmów były najważniejsze tutaj teraz w Nowym Jorku?
No na pewno ogromnie ważne spotkanie z prezydentem Brazylii, bo jednak to jest najpotężniejsze państwo Ameryki Południowej i, i, i wielki partner gospodarczy Polski. I, I ta wizyta zaległa pana prezydenta w Polsce, bo to chcę podkreślić, że najpierw on, pan prezydent Bolsonaro odbędzie wizytę w Warszawie, a dopiero potem ja udam się do, na wiz- z wizytą do, do Brazylii. To jest bardzo ważne, przede wszystkim dla naszego biznesu. Chciałbym, żeby te kontakty gospodarcze się intensyfikowały. Myślę, że jest bardzo wielu w Polsce biznesmenów zainteresowanych tym, żebyśmy, żebyśmy tą więź pogłębiali, żeby te warunki funkcjonowania na brazylijskim rynku były coraz lepsze. Także to, to na pewno w sensie takim, no, takich dużych tematów, to ten był, ten był bardzo istotny.
A jak oceniana jest światowa walka z pandemią koronawirusa?
Ogólnie rzecz biorąc, można powiedzieć tak, no, wszyscy chcieliby być optymistami, tak? Natomiast no, już kilka razy byliśmy optymistami i niestety niewiele z tego wynikło. W związku z czym no, wszyscy są bardzo ostrożni w tych ocenach. Ja apelowałem o to, żeby być, żebyśmy wszyscy byli razem bardziej solidarni, żebyśmy dzielili się nawzajem tym, co mamy. Podawałem przykład, my jednak setki tysięcy, miliony szczepionek wysłaliśmy w różne miejsca na świecie, do różnych krajów. Czasem do krajów całkiem zasobnych, ale akurat jeżeli chodzi o szczepionki, występowały tam braki, więc, więc, więc pomogliśmy, tak na przykład z Australią było. Natomiast przede wszystkim wysyłaliśmy do krajów, w których no, sytuacja jest trudniejsza. I, i to na pewno, to, to właśnie był przejaw takiej solidarności, tak? Tak samo jak wysyłaliśmy maseczki, yy, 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 rękawice, wysyłaliśmy środki odkażające. No to, to wszystko, co jest potrzebne, a czego u nas w kraju mieliśmy dzięki Bogu wystarczająco dużo, dzięki, dzięki naszym firmom, dzięki, dzięki staraniu ludzi, za co jestem ogromnie wdzięczny. Mogliśmy się podzielić z innymi. Myślę, że to jest taki kierunek, który, który w tej chwili przyjmuje, mam nadzieję, świat, a przede wszystkim, który powinien przyjąć.
To jeszcze zostańmy na moment przy tym temacie, bo tutaj w Nowym Jorku na Manhattanie nie można wejść do restauracji bez dokumentu potwierdzającego szczepienie. W Polsce rośnie liczba zachorowań znów niestety. Czy może nam podobny scenariusz grozić? Mowa na przykład o wejściach, do, o wstępie do, do restauracji, do budynków użyteczności publicznej i tak dalej.
Przede wszystkim, panie redaktorze, przede wszystkim zachęcam do tego, żeby się szczepić, dlatego że systematycznie rozmawiam z przedstawicielami służby zdrowia, z przedstawicielami Ministerstwa Zdrowia również i wiem o tym, że absolutna większość osób, które zapadają na, na ciężki przypadek koronawirusa, czyli taki, który wymaga hospitalizacji, to są osoby, które nie były zaszczepione. W związku z powyższym no, ewidentne jest to, że zaszczepienie pomaga temu, że nawet jeżeli okaże się, że ktoś się zainfekuje koronawirusem, to jednak przechodzi tą chorobę w sposób względnie nieszkodliwy. Natomiast ta, kiedyś ja też przeszedłem przecież koronawirusa, byłem chory. Na szczęście na bardzo lekką jego, jego wersję. I, i, i mogę śmiało powiedzieć, że nic mi się nie stało, bo wielokrotnie lekarze sprawdzali, czy, czy pozostały jakieś skutki uboczne tego zachorowania u mnie. Nie pozostały. Dzisiaj jestem zaszczepiony i, i jestem spokojny, tak? No, już pomijam kwestię tego, że mogę wejść wszędzie, gdzie chcę, tak? Bo rzeczywiście w wielu miejscach, zwłaszcza poza granicami naszego kraju, to jest sprawdzane.
No ale przede wszystkim wiem o tym, że nawet jeżeli gdzieś by się zdarzyła osoba, która jest nosicielem koronawirusa i zainfekuje mnie, to najprawdopodobniej, jeżeli w ogóle zachoruję, to przejdę tego koronawirusa bardzo lekko, kilka dni, może jakiegoś złego samopoczucia i, i, i to wszystko, tak? Na pewno nie będzie to stanowiło zagrożenia dla mojego życia. I to jest, to jest kwestia fundamentalna, dlatego zachęcam do tego, żeby mimo wszystko się zaszczepić. Ja wiem, że wielu osób ma wątpliwości, ale, ale, ale proszę Państwa, no, szczepimy się różnymi szczepionkami od dzieciństwa i nigdy to nie wzbudzało jakichś specjalnych wątpliwości, ani naszych, ani kiedy byliśmy no, dziećmi, nie wzbudzało wątpliwości naszych rodziców, że trzeba się zaszczepić przeciw polio i innym chorobom. No, dzisiaj jest tak, że tą groźną chorobą jest, jest koronawirus COVID dziewiętnaście i po prostu trzeba się zaszczepić i już.
Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, kolejne pytania już na antenie T V P Info. Serdecznie Państwa zapraszam. Panie prezydencie, podczas sesji O N Z w Nowym Jorku tutaj mówił Pan między innymi o ataku hybrydowym przez Białoruś na Polskę, Litwę i Łotwę. Czy partnerzy z innych krajów rozumieją powagę sytuacji, rozumieją to zagrożenie?
Oj tak, zwłaszcza rozumieją to partnerzy z Europy Zachodniej. I tutaj nikt nie ma wątpliwości co do tego, że my dobrze wykonujemy swoją, swoje zadanie i ogromnie jestem wdzięczny naszym służbom granicznym i wojsku, że strzegą polskiej granicy i robią to w sposób odpowiedzialny i poważny. Nie ma żadnej dyskusji na ten temat, a zwłaszcza żadnej absolutnie ani jednego słowa krytyki ze strony jakichkolwiek polityków, którzy, którzy się zetknęli z problemem nielegalnej migracji. No po prostu wykonujemy nasze zadanie. No naszym zadaniem jest między innymi strzeżenie granicy Unii Europejskiej, granicy strefy Schengen. I tak jak powiedziałem, no jestem wdzięczny naszym funkcjonariuszom, że, że się tutaj znakomicie wywiązują ze swoich obowiązków. Musieliśmy wprowadzić stan wyjątkowy. No, taka była konieczność, także ze względu na różne nieodpowiedzialne zachowania, które miały miejsce w, w strefie granicznej i przygranicznej. No, tak się stało, ale też staramy się to realizować tak, żeby ludziom mieszkającym w tamtym obszarze to jak najmniej przeszkadzało, jak najmniej utrudniało im życie, a przede wszystkim ułatwiało wykonywanie zadań funkcjonariuszom właśnie Straży Granicznej i wojska.
Mówi Pan, panie prezydencie, o zrozumieniu ze strony zagranicznych partnerów, szczególnie tych z Europy Zachodniej, ale nie tylko. To jak to jest, że, że rozumieją to zagraniczni partnerzy, a część polityków w Polsce tego nie rozumie? Nie chce tego zrozumieć, udaje, że nie rozumie. Przecież widzieliśmy licznego rodzaju happeningi.
Nie, no udaje, że nie rozumie. No panie redaktorze, no są ludzie, którzy po prostu są nastawieni totalnie i, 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 i zrobią wszystko, włącznie ze szkodzeniem interesom Polski, po to, żeby, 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 żeby toczyć polityczną walkę. No, mamy ogromnie wiele takich przykładów w ciągu ostatnich lat, nie tylko dni, tygodni, miesięcy, ale lat. No, taką, taka, taka jest nasza rzeczywistość. Ja już się do tego przyzwyczaiłem.
Spuszczam na to zasłonę miłosierdzia i, i, i funkcjonuję dalej, tak? Robię, wykonuję swoje obowiązki, robię to, co uważam, że powinienem robić dla Polski, a tych ludzi mi po prostu żal. No, no, upadlają się. No, mogę powiedzieć tak, no przykra sytuacja. I, i wie pan, najsmutniejsze jest to, że ludzie z zagranicy to widzą i mają swoje zdanie na ten temat. Oczywiście w wielu przypadkach pasuje im to, że ci ludzie atakują Polskę, przeszkadzają w rozwoju naszego kraju. No tak to jest, jak zawsze mówię, że w przestrzeni międzynarodowej nie ma pustych miejsc, wszystko jest zapełnione i kiedy my idziemy do przodu, to znaczy, że rozpychamy się i odpychamy innych. No, ci inni się denerwują, próbują nas pokonać, zwalczyć, atakują nas, różnego, różnego rodzaju środki stosują ku temu, różne sposoby. No, tak to jest.
A jak dzisiaj wyglądają nasze polskie relacje z administracją amerykańskiego prezydenta Joe Bidena?
Ale w jakim sensie pan redaktor pyta?
Niektórzy komentatorzy twierdzą, że są dużo gorsze niż były wcześniej, że jest kryzys, mówią o tym, piszą o tym.
No jest, jest, są, są, to jasno trzeba powiedzieć, no nie ma co ukrywać, są głębokie różnice w sensie takim ideologicznym postrzegania świata. To, to prawda, że one są. Natomiast nie mam żadnych wątpliwości, że jeżeli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, o te kwestie fundamentalne, to tutaj polityka amerykańska się nie zmienia i, i te kwestie, które myślę dla Polaków są najważniejsze, właśnie związane z, z bezpieczeństwem, z funkcjonowaniem w przestrzeni międzynarodowej, no one, one pozostają stabilne i tutaj zmian żadnych nie ma. Natomiast no, pewne kwestie, właśnie tak jak powiedziałem, natury ideologicznej. No, obecna administracja amerykańska jest zdecydowanie bardziej lewicowa niż poprzednia. My nie jesteśmy lewicowi, my jesteśmy prospołeczni, ale jednak konserwatywni. Ja osobiście uważam siebie za konserwatywnego polityka. No, trudno jest znaleźć w tym zakresie wspólny język, bo to moje postrzeganie świata jest, jest inne. No, ja jestem, tak jak mówię, no, człowiekiem o raczej bardzo twardych zasadach. Staram się ich trzymać. Jestem człowiekiem wierzącym. No, wielu ludzi tego nie rozumie. Zwłaszcza po tej stronie lewicowej, po tej stronie demokratycznej. Do tego dołączają się ludzie z Polski, którzy tutaj no, działają na szkodę Polski w Stanach Zjednoczonych, opowiadają nieprawdę o sytuacji w naszym kraju. No, takich przypadków jest bardzo wiele. Kreują całkowicie fałszywy obraz Polski, sytuacji w Polsce, tego co się dzieje, tego w jaki sposób sprawowana dzisiaj jest w Polsce władza. No, w jakimś sensie mierzymy się z tym wszystkim. No, no nie jest to łatwe, ale działamy.
W kontekście polsko-amerykańskich relacji, w polsko-amerykańskich stosunków warto wspomnieć na pewno o modernizacji polskiej armii, który trwa. Jest pan zwierzchnikiem polskich sił zbrojnych, to w związku z tym, panie prezydencie, chciałbym zapytać, jaka jest pana ocena modernizacji polskiej armii na przestrzeni tych ostatnich lat?
Moja ocena jest taka, że przede wszystkim idziemy cały czas naprzód i to jest najważniejsze. Cieszę się, że zwiększamy liczebność polskiego wojska. Wielkim na pewno osiągnięciem jest to, że stworzyliśmy Wojska Obrony Terytorialnej. To jest bardzo ważne. Bardzo wielu ludzi może tam zrealizować swoje marzenie, swoją ambicję tego, żeby służyć Rzeczypospolitej właśnie w ramach, w ramach Wojska Polskiego. To jest, to jest, to jest wspaniałe i to są świetni ludzie. Ja wielokrotnie z nimi rozmawiałem, naprawdę wspaniali po prostu. I, i, i ogromnie jestem im wdzięczny za, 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 za tą służbę, za tą gotowość, za, za ich ducha, którego wnoszą też do polskiego wojska, bo oni wnieśli ogromną wartość dodaną. Znaczy im się po prostu chce. Tak, oni nie <laughs> pracują, oni służą Rzeczypospolitej Polskiej, więc to jest rzeczywiście, rzeczywiście wspaniałe. Natomiast jeżeli chodzi o modernizację, no panie redaktorze, no, no chciałbym, żeby była szybsza, no, bardzo bym chciał, no ale jesteśmy związani wszystkimi procedurami, także procedurami przetargowymi, których wymaga od nas również i Unia Europejska, żebyśmy to realizowali w, w, w różnych skomplikowanych trybach, co nie zawsze się udaje. Natomiast no, modernizacja postępuje. To, to są, to są ogromne koszty przede wszystkim, dlatego że nowoczesne uzbrojenie jest niezwykle drogie. W związku z powyższym no, to są, to są zakupy, które pociągają za sobą gigantyczne wydatki. No ale wszyscy mamy świadomość, że leżymy w takim miejscu geograficznie, w jakim leżymy, że nasza historia jest taka, jaka jest, że przebiegały, jak ja to czasem się uśmiecham i mówię, konnice przez nas ze wschodu na zachód, przejeżdżały czołgi ze wschodu na zachód i z zachodu na wschód. No i mamy świadomość tego, że my musimy mieć przyzwoitą armię, która będzie w stanie Polskę obronić. I, i to właśnie budujemy, to właśnie tworzymy. Na całe szczęście mamy w Polsce ludzi, żołnierzy, którzy mają ogromnie silnego ducha, są niezwykle oddani sprawie Rzeczypospolitej. Ta, tacy są nasi żołnierze i jestem im za to ogromnie wdzięczny, zawsze to podkreślam. Natomiast chcemy, żeby mieli zapewnione jak najlepsze warunki. Te warunki to także nowoczesne uzbrojenie, tak żeby mogli służyć bezpieczniej dla siebie, a przede wszystkim efektywniej przez to, że no, będą najlepiej wyposażeni, jak to tylko możliwe. Dlatego kupujemy samoloty F trzydzieści pięć, dlatego chcemy kupić kolejną partię no, najnowocześniejszych na świecie i najlepszych czołgów, tak jakimi są amerykańskie Abramsy. Mamy już czołgi, mamy już czołgi niemieckie, świetne, doskonałe, tak, tak samo świetne jak te amerykańskie. Będziemy mieli partię czołgów amerykańskich. No, chcemy, żeby nasi żołnierze byli jak najlepiej wyposażeni.
Wspomniał pan, panie prezydencie, między innymi o Wojskach Obrony Terytorialnej, ale są tacy politycy, którzy mówią, że jeśli dojdzie do, w Polsce do zmiany władzy, to te wojska, ta formacja zostanie zlikwidowana.
No to niech ją zlikwidują.
Panie redaktorze, to potem będą odpowiadali przed Bogiem, historią i myślę, że nie tylko.
Panie prezydencie, Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej zobowiązał Polskę do płacenia pół miliona euro dziennie kary za to, za, że nie zostało wstrzymane wydobycie węgla brunatnego w Turowie. Jak pan postrzega ten, ten, ten konflikt, ten spór i jak powinny się zachować pana zdaniem władze Polski?
Panie redaktorze, pod, postrzegam go tak, że jakaś nieodpowiedzialna pani powiedziała sobie, że trzeba wstrzymać wydobycie w kopalni w Turowie, nie zastanawiając się kompletnie nad tym, że to jest siedem procent polskiej energetyki. Ta kopalnia zasila elektrownię, która, która no, zapewnia energię elektryczną dużej części naszego kraju. I to jest bardzo poważny problem. Bardzo poważny. Powiem otwarcie, myślę, że nie jesteśmy w stanie po prostu wstrzymać tego wydobycia, ponieważ nie jesteśmy w stanie wstrzymać dostarczania elektrycznej. Oczywiście być może, że intencją było to, żebyśmy tą energię elektryczną kupowali w Niemczech. Być może chodziło o to. Natomiast, natomiast z pełną odpowiedzialnością mogę powiedzieć, że nie możemy sobie na to pozwolić. I trzeba będzie się bardzo poważnie zastanowić nad tym, co zrobić, bo to w ogóle podważa sens funkcjonowania tego Trybunału. I generalnie uważam, że absolutnie nie powinniśmy się zgodzić na to, żeby te, te kary płacić. Trzeba bardzo poważnie przemyśleć, w jaki sposób pokazać Unii Europejskiej, instytucjom europejskim, że to nie jest taka Unia Europejska, do jakiej myśmy wstępowali w momencie, w którym, w którym to następowało w dwa tysiące czwartym roku.
Zaraz znajdą się tacy komentatorzy, którzy pana słowa zinterpretują w ten sposób, że jest to być może wezwanie do polexitu.
No, no, otóż, panie redaktorze, nic bardziej mylnego. Absolutnie nie jest to żadne wezwanie do polexitu. Jest to to, o czym w, w związku z naszym członkostwem w Unii Europejskiej mówimy od samego początku. To znaczy, ja uważam, że Unia Europejska i kraje przede wszystkim zachodu Europy, niektóre zmierzają w całkowicie fałszywym kierunku. Jeżeli Unia Europejska ma się rozwijać, jeżeli Unia Europejska ma być radosną wspólnotą, w której wszyscy czują się dobrze i która rzeczywiście buduje pomyślność Europy, to ona nie może funkcjonować tak, jak funkcjonuje w tej chwili. W tej chwili jest opresyjna, jest narzucająca, szkodzi krajom, działa przede wszystkim na zasadach ideologicznych, w ogromnym stopniu została zdominowana przez ideologię, a proszę pamiętać o tym, że powstała jako wspólnota węgla i stali.
Powstała jako wspólnota, która miała budować pomyślność ekonomiczną Europy i zapobiegać wojnom. A dzisiaj y, zmieniła się w wyniku działania niektórych polityków lewicowych z zachodu Europy w ideologiczny klub, który innym państwom i społeczeństwom usiłuje narzucić zasady, z którymi oni niekoniecznie albo się po prostu w ogóle nie zgadzają. No i tutaj nie ma naszej zgody, ale my jesteśmy dużym państwem Unii Europejskiej, jest nas trzydzieści osiem milionów i powinniśmy działać tak, żeby przywoływać do porządku, żeby przypominać, po co powstała Unia Europejska i kto ją stworzył. Schuman jest kandydatem na ołtarze. To był katolik, chrześcijanin, człowiek głęboko wierzący, stworzył Unię Europejską, kierując się ideałami wspólnoty, kierując się ideałami miłości bliźniego, kierując się ideałami tego, aby nigdy więcej Europa nie została zniszczona przez wojnę. Przecież to było po drugiej wojnie światowej. On chciał stworzyć wspólnotę powiązaną wzajemnymi interesami gospodarczymi, zaplecioną jak najbardziej, po to właśnie, żeby nikomu nie opłacało się więcej wzniecać wojny. To była idea, która stała u podstaw stworzenia Unii Europejskiej. Ja cały czas nawołuję, wróćmy do tego, przypomnijmy sobie, po co powstała Unia Europejska, czemu ona ma, czemu ona ma służyć. No na pewno nie temu, co, co dzisiaj się dzieje, że tam w Unii Europejskiej odbywa się jakiś, no niestety, przykro mi to powiedzieć, koncert mocarstw, przepychanka różnych wzajemnych interesów i to bardzo wyraźnie widać w wielu aspektach. Wróćmy do tego, czym Unia Europejska miała być u jej zarania.
Wspomniał pan, panie prezydencie, że widać to w wielu aspektach, między innymi w aspekcie reformy sądownictwa, bo praktycznie każda próba reformy wymiaru sprawiedliwości spotyka się z, z atakiem ze strony niektórych instytucji europejskich.
Panie redaktorze, to niech najpierw ci państwo wytłumaczą spokojnie, co oni rozumieją poprzez przez pojęcie demokracji. Bo jeżeli rozumieją przez pojęcie demokracji to samo, co my rozumiemy, a co jest moim zdaniem normalne, to znaczy, że następują powszechne wybory. W tych powszechnych wyborach ludzie wybierają swoich przedstawicieli. Te wybory są uczciwe, bo u nas wybory są uczciwe. W związku z powyższym wybór rzeczywiście następuje poprzez to, czego chce społeczeństwo. On, społeczeństwo wyłania władzę. Te władze w momencie, w którym mają większość, choćby w parlamencie, to podejmują zmiany na zasadach demokratycznych, zmiany prawa i to prawo stosują. Rule of law. Czyli, czyli dokładnie praworządność, tak? Jest, są wybory, demokratyczne zasady, w tych demokratycznych zasadach jest wyłaniana reprezentacja przedstawicielska. Ta reprezentacja przedstawicielska zasiada w parlamencie i ta reprezentacja przedstawicielska dokonuje wyboru osób na różne stanowiska, do pełnienia funkcji publicznych, choćby sędziów Trybunału Konstytucyjnego, tak?
Ta reprezentacja przedstawicielska dokonuje zmian prawa i następnie to prawo stosuje. Prezydent również wybrany w powszechnych wyborach albo się zgadza z tymi rozwiązaniami, które są proponowane przez większość parlamentarną, albo je neguje i wtedy stosuje weto. I to się u nas zdarza. Są normalne, demokratyczne zasady. Natomiast to, o czym pan mówi, to jest walka interesów pomiędzy krajami. Tak jak panu powiedziałem, my bardzo mocno postawiliśmy na budowanie pozycji Polski w, w przestrzeni międzynarodowej. Nie na zasadzie tego, że będą nas klepali po plecach, nie na zasadzie tego, że będziemy się podlizywali innym krajom i będziemy grzeczni jak pudelek, tylko na zasadzie takiej, że po prostu twardo realizujemy polskie interesy. Nie wszystkim się to podoba. Powiedziałbym nawet więcej. Tym największym nie podoba się to zdecydowanie, dlatego że, tak jak mówię, nie ma pustych miejsc w przestrzeni międzynarodowej. Jeżeli ktoś idzie do góry, to trzeba się posunąć. Nie chcą się posunąć. I w związku z tym zwalczają nas wszystkimi siłami i wszystko to, co pan dzisiaj obserwuje, bardzo różne um, ataki na Polskę, które, które się dzieją, są z tym związane.
Mocne słowa na koniec naszej rozmowy. Bardzo dziękuję, panie prezydencie.
Dziękuję bardzo.
To było specjalne wydanie programu Gość Wiadomości wprost z Nowego Jorku, z polskiego konsulatu w Nowym Jorku. Jeszcze raz bardzo dziękuję. A teraz ciąg dalszy publicystyki na antenie T V P Info.